Jak pracować? Jak działać, aby zmniejszyć ryzyko wtórnej dyskopatii? Generalnie musimy często wrócić szybko do pracy, do pracy na komputerze. A wtórna przepuklina powstaje z powodu dwóch czynników. Zbyt dużej siły i zbyt długo działającej siły na dysk. Możemy skrócić to oddziaływanie, czyli skracamy czas. Chciałem Państwu zaproponować obwód stacyjny. Jak pracować, aby zmieniać pozycję co 20, pół godziny, 40 minut. Ten czas jest uwarunkowany Państwa samopoczuciem. Jak czujecie jakiś pierwszy dyskomfort, wstajecie, zmieniacie pozycję, zróbcie jakiś marsz, przejście. Ale od czego zacząć? Jak siedzieć? Regulujemy często lędźwie. Nie jest to do końca dobra idea, ponieważ wyobraźcie sobie, że mamy drzewo. Drzewo, które musimy prostować. To co jest lepsze? Pchać na pień, powodując przeciążenia i naprężenia przy korzeniach, czy lepiej zmienić kąt podłoża? Zmieńmy lepiej kąt podłoża. W związku z tym chciałbym Państwu zaproponować ręcznik. Jak złożyć ręcznik, gruby ręcznik, wzdłuż i żebyśmy zrobili pewien klin, taki, aby był do połowy krzesła, mniej niż połowa, mniej niż połowa, mniej niż połowa i jeszcze mniej niż połowa. Ten klin powinien być mniej więcej równy. I w tym momencie, siedząc, mamy fizjologicznie ustawioną miednicę. Nie siedzimy w pozycji kifotycznej, a ustawienie klinowe wymusza ustawienie fizjologiczne, które jest znacznie bezpieczniejsze. Więc jeżeli siedzimy, nogi musimy mieć ugruntowane, szczególnie u osób po operacjach szyjnych, ponieważ dobrze ustawione nogi, napięte czworogłowe, mogą odpowiednio ustawić głowę. Broda powinna być nad, głowa powinna być nad głową, nad tułowiem, broda powinna być lekko cofnięta i co jest bardzo ważne, barki, o nich będę mówił później, ramiona oparte. Więc poduszkę pod lędźwie możemy tylko włożyć niejako dodatkowo, a nie jako sposób główny. To jest pierwszy sposób. Czujemy dyskomfort, wstajemy. Możemy zastosować klin, który też jest swego rodzaju dynamicznym siedzeniem, a nie siedzeniem statycznym. I siedzimy, czyli siedzimy poprawnie, nogi oparte i sobie wykonujemy niewielkie ruchy, czyli mamy możliwość napinania różnych grup mięśniowych i poprawienia czucia, czucia głębokiego szczególnie. Jeżeli to nam się zrobi niewygodne, możemy przejść i zalecam Państwu, aby popracować na stojąco. Ale zanim to jeszcze zrobimy, jeszcze mamy piłkę. Możemy sobie usiąść na piłce, czyli i znowu siedzimy tak długo, jak to jest dla nas wygodne. Pewny Pewne oparcie o podłoże to jest bardzo ważny warunek. Przechodzimy do pozycji stojącej. Generalnie praca przez rok w pozycji stojącej, tak informują badania, pozwala zaoszczędzić kilka kilogramów nadwagi. Więc proszę zwrócić uwagę w aspekcie szczególnie przepuklin wtórnych dyskowych. Czyli dłonie powinny być oparte, znowu barki oparte na klatce piersiowej, a nie uniesione, broda cofnięta, ręce swobodnie rozluźnione. Jeżeli to nam się znudzi, czujemy dyskomfort, możemy zastosować podpórkę pod stopę. I znowu doprowadzamy do pracy dynamicznej, a nie statycznej. I możemy sobie zmieniać. I tak możemy sobie krążyć, pracując statycznie. Co w tym momencie robimy? Zmieniamy statykę na dynamikę. Do dynamiki jesteśmy ewolucyjnie przygotowani znacznie lepiej niż do pracy statycznej. Więc zróbmy z naszego biura pracę dynamiczną. Dziękuję.